Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale.
Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale.
I udało nam się zagrać z graczem, którym graliśmy w poprzednim odcinku.
Udało nam się zagrać z graczem, którym graliśmy w poprzednim odcinku.
Tak,
Gdzie
Pole.
Tak,
lądujemy?
co?
co?
Gdzie my lądujemy?
Na przykład na to UFO.
Na przykład na to UFO.
Jak w poprzednim odcinku robiliśmy od tutaj, czekaliśmy na
Jak w poprzednim odcinku robiliśmy o tutaj, czekaliśmy
No.
graczy i patrzyliśmy, czy mają serce.
na graczy i patrzyliśmy, czy mają serce.
No i teraz właśnie gramy z nim, zaprosiliśmy go do ekipy.
No i teraz właśnie gramy z nim, zaprosiliśmy do ekipy.
Znaczy on mnie zaprosił, to znają.
On mnie zaprosił z nami.
Ja przyjąłem.
Tak.
Tak.
I teraz właśnie będziemy sobie grać razem.
I teraz właśnie będziemy sobie grać razem.
Polecimy sobie z nim na wielki statek. Ja go wycisz...
Ja już nie nagrałem, ja nagrałem dwa odcinki dziennie. Od 18:20.
No. Film będzie, myślę, że tak... No w sumie nie wiem, ale chciałbym wam właśnie, zrobimy za niedługo, może jutro, może... No chyba jutro, filmik, gdzie część drugą z tego, co robiliśmy przed chwilą. I zobaczymy, czy się uda po raz drugi.
O nie. Dobra, jaj.
Staniemy sobie na przystanku autobusowym i będziemy tańczyć i czekać, aż ktoś nas podwiezie.
<laughs> Dokładnie.
I mam nadzieję, że się to nam uda. Ja mam tu chłopa, chyba. Dobra. UFO już nas ściąga. No i w sumie...
Jak wciąga? Gdzie ty jesteś?
No w UFO.
Aha, okej.
A co, wy nie?
Nie, a my poleciliśmy na kukurydziany.
Aha. Dobra, no to ja już jestem w UFO, a oni są na kukurydzianym, więc ja sobie raczej sam nie polecę.
Ja myślałem, że lecimy na kukurydziany.
A ja myślałem, że na UFO. Dobra. Karol, masz jeszcze jakieś ciekawostki?
Nie.
Już, no bo ja też właśnie też, kurczę, będę miał gwiazdę.
Jeden typ mi pomógł, bo mnie odepchnął do gwiazdy.
<laughs> Ale jaja.
Ale i takiej nie zebrałem. Dobra, ja mam 20 sekund, już nic nie zdążę zrobić. No i ogólnie w tym filmiku chciałem wam tylko pokazać i powiedzieć, że filmik, który robiliśmy przed chwilą, gdzie no po prostu no teamowaliśmy się z innymi graczami. Teraz właśnie gramy z nimi, jesteśmy razem w drużynie. Dlatego bardzo zabawne i to by było na tyle. I do następnego odcinka. Na razie jeszcze nie mam pomysłu, co w nim będzie, ale cześć.
Ja.